Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Aby wymienić amortyzator prawy przód w BMW 3 E92 z lat 2006 do 2012, potrzebujesz kilku podstawowych narzędzi. Podnośnik, śrubokręt, uchwyt do amortyzatorów oraz nowe urządzenie. Przed rozpoczęciem upewnij się, że samochód jest stojący na poziomej powierzchni i zabezpiecz go podnośnikami. Usuwamy kolb odwrotny, a następnie odkręcamy śruby mocujące amortyzator do ramy oraz do tylnej osi. Ważne jest, aby sprawdzić stan uszczelek i sprężyn. Jeśli są uszkodzone, wymień je razem z nowym amortyzatorem. Nowy element montujemy w odwrotnej kolejności, stosując dociski do uszczelnień i sprawdzając, czy poduszki amortyzatora są dobrze dopasowane. Jeśli nie masz pewności, skorzystaj z instrukcji obsługi samochodu lub uzupełnij wiedzę z serwisowym schematem. Gdzie kupić? W większości sklepów motoryzacyjnych znajdziesz odpowiedni model, ale sprawdź numer identyfikacyjny części w opisie, aby uniknąć pomyłki. Pamiętaj, że amortyzatory różnią się w zależności od typu zawieszenia. Upewnij się, że produkt jest kompatybilny z Twoim BMW. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.